Witam serdecznie, właśnie jestem w drodze do wsi Dobrzykowice. No i zapraszam na kolejny odcinek na kanale Dolny Śląsk Przejazdem. No więc jestem na miejscu, a dokładnie w Dobrzykowicach, oczywiście województwo dolnośląskie, w powiecie wrocławskim, w gminie Czernica. Urokliwa wieś. Liczba mieszkańców wynosi jakieś ponad tysiąc osób. Po drugiej wojnie światowej Dobrzykowice zostały włączone do utworzonego wówczas województwa wrocławskiego, a zamieszkujących wieś niemieckojęzyczna ludność została wysiedlona. Jest tu wyczuwalny taki spokój, harmonia, typowa polska wieś. Znajduje się tu piękny kościół filialny pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny, a wybudowano go w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy do tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem. Kościół był restaurowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, no ale jak widzicie, tutaj elewacja wygląda naprawdę świeżo, czyli musiała być niedawno robiona, tak samo wieża wygląda na świeżo pomalowaną. Na pewno nie walnę tekstem, że jak wszyscy wiedzą, był tu kręcony film Sami Swoi, bo nie wszyscy o tym wiedzą, ja też o tym nie wiedziałem, przejeżdżałem kilka razy przez tą miejscowość. Dopiero pewnego razu, jak jechałem właśnie z kumplem, to opowiedział mi to, że właśnie tutaj były kręcone sceny i znajduje się dom Kargula i Pawlaka. A więc chodźmy, zobaczmy to. Powiem wam, że no nie było to proste. Krążyłem po Dobrzykowicach jakieś dobre trzy godziny, cały czas wracając tutaj do domu Pawlaka, aby móc się dostać, no bo nie ma ani dzwonka, no ani nie miałem jak zapukać, tylko zaglądałem przez płot, aż w końcu zauważyłem starszą panią. Poprosiłem, czy mogę wejść i ona powiedziała, że zobaczy, czy jest syn i dopiero wtedy. No i akurat był syn i żeśmy się dogadali i mnie wpuścił i pokazał wszystko. Wyczekane otwarcie naprawdę mnie uszczęśliwiło. Jestem na podwórku, gdzie kręcono sceny Kargula. To był dom Kargula. Tam widać tą bramę jeszcze drewnianą. Jest i kultowy płot z kultowym tekstem. Podejdź no do płota, kiedy ja podchodzę. Domy praktycznie w ogóle się nie zmieniły. Wyglądają podobnie jak w filmie. I myślę, że jest to robione świadomie przez właścicieli tych domów. Pawlaka wygląda podobnie i wygląda to dobrze. Właśnie będę wchodził do środka, gdzie uchowały się artefakty z filmu. Zobaczcie rower, zdjęcia. Na samym wejściu od razu mówiłem do, do pana Jurka, że zapach starości i w ogóle też nadaje fajny klimat. Kojarzycie ten koszyk? Bo ja tak, bo tutaj też były kręcone sceny do Święta Wojna i Kochaj albo rzucaj. Jest i hełm.
Komoda, stara zastawa. Tam na ścianie wisi, pewnie pamiętacie, sierp. Ładnie obramowany w szkle. Tą tablicę, co wcześniej pokazywałem przed wejściem, tam właśnie były napisane tytuły filmów, jakie były tutaj kręcone. Komedia filmowa, Sami Swoi. Stare plakaty. Tu na zdjęciach widać te, te domy właśnie Kargula i Pawlaka. No, są podobne, wiadomo, zdjęcia są czarno-białe, no bo na tamte czasy, no, stara instalacja. Myślę, że też świadomie zostawiona. Też to daje swój urok. Komoda, która pochodzi z kuchni. Jest tu prowadzona księga gości, księga wpisów. Miałem przyjemność się do niej wpisać. Łóżko tamtych czasów, stara dobra kanapa, dywan na ścianie. Kojarzę, mój wujek taki miał i też ludzie mieli takie słomianki. Powoli będę już zamykał ten odcinek. Na koniec dorzucę wam jeszcze wszystkie zdjęcia tablic informacyjnych, jakie znalazłem w Dobrzykowicach. No i do usłyszenia. Dzięki.